Życie nie sprzyja porządkom. Bezprzewodowe odkurzacze już tak. Większość z nich mieści niewiele zanieczyszczeń i wymaga częstego opróżniania, najczęściej w chmurze pyłu. Poznajcie nowy odkurzacz Henry Quick. Nowatorski system odkurzania zapewnia większą pojemność, skuteczne czyszczenie i opróżnianie bez unoszącego się kurzu. Będziecie gotowi na każde porządkowe wyzwanie. Wymienna bateria zapewnia najwyższą wydajność czyszczenia, napędzając silnik bezszczotkowy i elektryczną turboszczotkę. Potężna siła ssąca wciąga zanieczyszczenia i zatrzymuje je wewnątrz unikalnej wkładki filtrującej. Przepływ powietrza ubija zanieczyszczenia, dzięki czemu można sprzątać dłużej i opróżniać rzadziej. Henry Quick nie zawiera brudnych filtrów, które wymagają czyszczenia. Unikalna wkładka filtrująca świetnie spełnia swoje zadanie, a po każdej jej wymianie odkurzacz działa jak nowy. Kiedy wkładka się zapełni, po prostu wymień ją na nową. To szybkie, łatwe i wolne od bałaganu. Henry Quick. Bez kurzu, bez bałaganu, bez problemu.